Cześć, witajcie, z tej strony Matiosek, a dzisiaj w tym odcineczku powiem wam kilka miejscówek w nowym sezonie 5 w Battle Royale, na które możecie latać i jest tam dużo skrzynek oraz fajnie jest tam polecieć sobie i zlutować. Jest dużo lutu, możecie zrobić także tam jakiegoś fraga. Są to miejscówki wybrane przeze mnie, wiem oczywiście, że Smalczyk nagrał też taki odcinek, ale ja wybiorę inne miejscówki i powiem wam inne miejsca do lootingu oraz jak z tej miejscówki wyjść. Zostawcie na początku subika, łapeczkę w górę, jak dobijecie pod tym odcineczkiem 20 łapeczek w górę, wlatuje następny odcineczek z jakimś youtuberem, a następnie znowu będzie jakiś youtuber, ale nie będę wam zdradzał jaki. Dobra, więc my lećmy do pierwszej miejscówki. Więc tak, jest to miejscówka Zakątek Łowcy. Znajduje się właśnie przed tymi drzwiami, ponieważ jest tu tajna skrytka. Możliwe, że niektórzy wiecie, że tu jest coś takiego, ale może i dla niektórych jest to nowa rzecz. Pewnie większość ludzi lata na te duże budynki. Już tu kilka razy byłem i nie zdarzyło mi się, żeby ktoś wleciał w ten mały budyneczek. A jest tu bardzo dużo lutu oraz tajna skrytka. Więc gdy sobie wejdziemy na niego, są tu schody na dół, tak jak na kolosalnym koloseum. Mamy tutaj pierwszy itemek, możemy go sobie zebrać. Tutaj powinna być druga skrzyneczka pod schodami. Tu też będziemy mieli lucik. Jakby co, tego się nie da tutaj uderzyć kilofem, ale to nieważne. Tutaj mamy następny itemek. Tu sobie wychodzimy na górę znowu. I tu mamy wyjście na drugą stronę. Ale zanim jeszcze wyjdziecie, zanim pójdziecie jeszcze na te schody, możecie sobie wejść tymi schodami tu na górę. I jest tu jeszcze jedna skrzyneczka, z której też wypada jakiś itemek. I tu jeszcze jedna jest. Tu są cztery skrzyneczki i leży także lucik. I pod schodami często też się zdarza, że jest ammo box. A gdy już zlutujecie sobie wszystko, możecie wyjść na górę tymi schodami, co teraz ja właśnie idę, i przejść sobie do innego budynku, który znajduje się blisko nas. Pierwszym budynkiem jest tutaj ten jakby budynek duchów, a na górce jest ten domek, z którym była związana fabuła Marvela w poprzednim sezonie.
Myśmy wchodzili tędy, a wychodzimy tamtędy. Więc możemy sobie przejść na ten domek i na tym. W tamtym domku znajduje się jedna skrzyneczka, w tym u góry, na dachu. Mogą być też dwie, może być jedna w domku ukryta, ale jest to rzadka skrzynka, rzadko ona się pokazuje. Ale w tym oto budynku jest bardzo dużo też tych skrzynek. Pierwszą skrzyneczkę mamy u góry, na samym dachu, tutaj, przy wentylatorku. Tu też wypada itemek. Następnie możemy sobie zejść na dół. Tutaj w kanalizacji jest następna skrzyneczka. Tu także jest skrzyneczka. Proszę, tu następna skrzyneczka jest. I następnie jest ona nad nami. I tak jak widzicie, są tu też 4 skrzynki. Oczywiście też pewnie będą tu ammo boxy w normalnej gierce. Tutaj na placu zabaw jest ich mało. No i możecie sobie jeszcze tutaj szybko zrotować na górkę. Możecie sobie szybko zrotować. Macie tutaj domek. Tutaj przy wejściu zawsze leży jakiś itemek. Tam mamy kapustki. Jest to bardzo fajna droga na różne turnieje lub areny. Teraz przechodzimy do drugiej miejscówki. My jesteśmy już na drugiej miejscówce. Jest to, jakby można powiedzieć, pan Pomidorek. Znajdują się w nim także skrzynki. Jest pierwsza przy wejściu od tylnej strony drzwi. Tu jest kasa, którą też można przeszukać. Jest to jakby skrzyneczka. I u pana Pomidorka znajdziemy jeszcze jedną skrzyneczkę, ale ja jej nie widziałem poprzednio. Ona gdzieś się znajduje chyba na dachu, tak mi się wydaje. Jest ona u góry? Tak, jest ona na samym czubku pana Pomidorka. Jest tutaj ostatnia skrzyneczka u pana Pomidorka. My sobie możemy szybko zrotować na stary sadzik. Mamy tu oczywiście itemek oraz owocne skrzyneczki. Tutaj mamy też skrzyneczkę rybek. Następne ammoboxy. Tutaj mamy w publikacji następną skrzyneczkę. Przechodzimy sobie na górę. Tu jest następna. Tu jest także następna skrzynia.
I jeszcze jedna skrzyneczka jest w środku. A, właśnie tu mi się ona pokazywała, jest to rybkowa skrzyneczka. A jak już sobie to zlutujecie, możecie przejść na dalszą część sadu, tutaj na stodołę. Znajdują się tu także kilka skrzyneczek oraz na duży domek. A jak już zlutujecie i będziecie pewni swojego lutu oraz całego lutu, możecie przejść sobie na kolosalny koloseum i możecie kogoś na pewno wyjaśnić z takim ekwipunkiem. Lecimy do trzeciej, a zarazem ostatniej miejscóweczki w tym odcinku. Już miejscówką jest jakby wioska wikingów połączona z miejscówką Wolverina z ostatniego sezonu, czyli czwartego. Mamy tu także kilka skrzyneczek oraz wiele miejsc po zlutowaniu do rotacji. Pierwszą skrzyneczką jest tutaj za kurtyną. Mamy tu jedyną pierwszą skrzyneczkę. Następnie możemy sobie przejść tutaj drzwiami. Tu na pewno może coś leżeć także. Tu mamy w ubikacji następną skrzyneczkę. Możemy wyjść sobie na strych. Tak zwany teraz ten statek wioski wikingów. Na nim znajduje się tutaj kilka itemasów, ale gdy wejdziemy do środka, mamy dwie skrzyneczki wraz z ammo boxem. Może ich czasami nie być, ale mogą także być. To już zależy od waszego szczęścia. Możemy sobie wejść tutaj na strych już tego budyneczku wcześniejszego. Jest tu następna skrzynia. Gdy zejdziemy na sam dół, znajduje się tu ostatnia skrzynka. No to w tym miejscu. I tyle skrzyneczek znajduje się na tej miejscówce. Ale oczywiście jest wiele także innych ammo boxów, które możemy otworzyć. Jak już macie na przykład impulsy, albo nawet jak nie macie, nie potrzebujecie ich, są tu także auta w normalnej grze. Jest tu następny ammo boxik, skrzyneczka z owocami, zwykła skrzyneczka, rybkowa skrzyneczka, tu na pewno też coś będzie leżeć, ammo boxik. A jak już macie coś, to możecie się przetransportować na ten oto domek. I tutaj znajduje się w budzie pierwsza skrzyneczka. Tu u góry także. Aha, fajnie, tu są boty, ok. Nawet nie wiedziałem. Tu macie też boty, więc możecie je zabić. Tu jest jeszcze jedna skrzyneczka. I tyle jest w tym domku.
Możemy następnie, jak jeszcze macie coś do transportu, możemy sobie przylecieć po beczkę z surfem, a następnie na ten domek. Tam jest następnie samochód na pewno jakiś, więc możecie przejechać na potne piaski. A to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że także Wam pomogłem. Będziecie teraz możliwe mieli miejsca, na które latać. Jest tu dużo skrzynek, ammoboxów oraz różnych innych przedmiotów. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Już ostatecznie mówiąc, zostawcie tego subiczka z dzwoneczkiem i do następnego. Cześć!